Witam serdecznie, cieszę się, że możemy się spotkać dzisiaj. To jest takie podwójne święto, bo jest niedziela, kiedy wspominamy zmartwychwstanie naszego Pana, a też jest pierwszy maj, święto pracy. I może należałoby mówić o szabacie trochę dzisiaj więcej, ale tylko tak na, na wstępie powiem przy okazji święta pracy. Czasami niektórzy, niektórym ludziom wydaje się, że, że po co się mówi o, o szabacie, że nas to nie dotyczy. Ale zapominamy, że to, to przykazanie, które Bóg mówił, że siódmego dnia będziesz odpoczywał, w tym samym przykazaniu wcześniej jest powiedziane, sześć dni będziesz pracował. To jest, i to jest jedno przykazanie. Sześć dni będziesz pracował, siódmego dnia będziesz, będziesz odpoczywał. Czyli jeżeli wyrzucamy jedno, to wyrzucamy wszystkie. Ale raczej Paweł mówi tak, że jak ktoś nie pracuje, to niech, niech nie je. Mi by się to przydało. To, to znaczy, to wcale nie znaczy, że ja dużo pracuję, nie? Bo to czasami jak popatrzymy, no to ten musi dużo pracować, jeżeli tyle je. To nie zawsze to jedno z drugiego wynika. Ale także mamy święto pierwszy maj, ale dla mnie jest jakby to pierwsze święto, o którym mówiłem, zmartwychwstanie Chrystusa, jest jakby nową jakość wprowadziło w całym wszechświecie. I gdybyśmy się cofnęli dwa tysiące lat, a potem kilka, wrócimy do tego wątku. Dzisiaj to, o czym chciałbym mówić, to jest zapisane w Psalmie trzydziestym siódmym. To jest dziedzictwo wierzących w złych czasach. Albo dziedzictwo sprawiedliwych w złych czasach. Ale żeby dobrze ten psalm zrozumieć, on jest, dużo tam jest takich proroczych myśli. Ja chciałbym, a to ma związek z, z na jakim poziomie relacji z Bogiem my jesteśmy. I to, to jest ważne. Kiedyś tutaj pamiętam, wiele lat temu o tym trochę wspominałem, że są różne poziomy relacji z Bogiem i poświęcenia się Jemu. Potrzeby popychają nas na drogę poszukiwania Boga. Do tego człowiek wie i myśli o sobie, że wszystko ma, wszystko wie, że rozumie sens życia. Jednak gdy popada w trudności, gdy popada w jakieś kłopoty, wtedy zauważa, że nie wszystko wie i że tak naprawdę niewiele rozumie.
gdy chodzi o sens życia. I wtedy człowiek zwraca się do Boga. I często mówimy, że człowiek szuka Boga, ale tak naprawdę to nawet jak po sobie możemy powiedzieć, czy, czy nasze poszukiwania, to nie, nie tyle chodziło nam o Boga, co chodziło o rozwiązanie naszych problemów, jakie, w jakie wpadliśmy albo jakie mamy, o wyciągnięcie nas z naszych kłopotów. To powoduje nas, że zaczynamy, zaczynamy szukać. Jeżeli w tych swoich problemach szuka Boga, to przede wszystkim, jak już powiedziałem, szuka rozwiązania swoich kłopotów, w które popadł. Szuka przebaczenia grzechów. W takich sytuacjach człowiek nie myśli o innych, on myśli o sobie. To jeden poziom relacji, odnoszenia się do Boga. Przychodzisz do Boga z powodu jakiejś potrzeby i w tym momencie inni jakby nie istnieją. Ty potrzebujesz uwolnienia, ty potrzebujesz przebaczenia od swoich problemów i uwolnienia od swoich grzechów. Ty potrzebujesz, inni cię w, ty, w tym momencie jakby nie interesują. I powiem tak, to jest bardzo dobry początek relacji, relacji z Bogiem. Drugi poziom to ty już przyszedłeś do Boga i w jakimś stopniu poznałeś Go i wiesz, jak cennym jest mieć z Nim relację. Pomału zaczynasz rozumieć, że ta relacja z Bogiem to nie zawsze i że, że ta relacja z Bogiem na zawsze i że niezależnie czy coś masz, czy nie, ty od Niego, od Boga nie odejdziesz. Po prostu dlatego, że nie będziesz chciał odejść. Na tym poziomie już nie myślisz jak ten potrzebujący. To nie pierwszy poziom, gdzie ty coś potrzebujesz od Boga i myślisz tylko o swojej korzyści. Teraz już jesteś gotowy coś oddać. Teraz to nie traktujesz Boga jak bankomat. Przychodzisz, bierzesz pieniądze, odchodzisz. Znowu potrzebujesz, przychodzisz do bankomatu, bierzesz i odchodzisz. Nie, teraz ty zaczynasz bardziej cenić Boga niż to, co możesz od Niego otrzymać. Bóg jakby więcej zasiedla się w nas, wtedy zaczynasz uczestniczyć w budowaniu społeczności, w budowaniu zgromadzenia czy kościoła, do którego chodzisz. Ale najwyższy poziom relacji z Bogiem to to, że ty patrzysz oczami Boga w przyszłość. Stajesz się gotowym zobaczyć przyszłość, oczywiście nie sam siebie, jak medium, nie jak pisarz fantastyki. Ty patrzysz w przyszłość oczami Boga, uczysz się z Jego proroctw, gdzie On sam mówi o tym, co będzie, gdzie On to opisuje. Poznajesz te proroctwa i zaczynasz je rozumieć. Nie dlatego, aby delektować się nimi w rozmowach w grupach domowych, czy po prostu dyskutować, ale aby zrozumieć, co mam robić dzisiaj, aby jutro spełniło się to, co jest napisane w proroctwach. I powiem tak, to jest wysoki poziom relacji z Bogiem. To znaczy, że ty bierzesz na siebie brzemię żyć dzisiaj, dlatego aby przez niewiadomy dla ciebie czas, może twojego życia, może kilka pokoleń po tobie, spełni się to, co Bóg zaplanował i to, co Bóg planuje realizować. Ty jesteś gotowy służyć Bogu, nawet jeżeli rezultat nie będzie widoczny za twojego ziemskiego życia. Ty jesteś gotowy działać, tracić swój czas, tracić swoje siły teraz, dzisiaj, ze względu na to, co widzisz w przyszłości. To jest rozumienie życia wiecznego. Ty rozumiesz, że już żyjesz wiecznie i to, co będzie za dwieście lat, to będzie ważne również dla ciebie. Ale najważniejsze jest to, że to będzie ważne i to jest potrzebne dla Boga. Myślę, że to, że na takim duchowym poziomie byli wtedy izraelscy prorocy. I na takim poziomie był, duchowym był też Dawid, kiedy pisał swoje, swoje psalmy. Jak już powiedziałem, ten psalm trzydziesty siódmy, tam zaufaj, mieszkaj, rozkoszuj się, odpocznij, czekaj, daj, odziedzicz. On mówi, ta wielokrotność tych siedmiu małych czasowników się często powtarza w tym psalmie. Psalm opisuje dziedzictwo sprawiedliwych w epoce zła. Obiecuje dziedzictwo w Bogu uzyskane przez ufność, przez zaufanie, mieszkanie, rozkoszowanie się, oczekiwanie i dawanie. Ten psalm dzisiaj w naszych czasach przemawia z ożywczym znaczeniem. W sferze naturalnej widzimy ciemność spowijającą ziemię pod wieloma względami. Światowe mocarstwa i księstwa stawiają sprawiedliwych w swoim ogniu niegodziwości, strasząc swoimi bombami atomowymi, chemicznymi, biologicznymi, gotowymi do wyszczelenia, które mogą nas zrzucić z mapy świata. Kiedy tego się słucha i ogląda to, co się dzieje na Ukrainie, to ma się takie wrażenie, że Wyrok jest już na wyciągnięcie ręki. Czy w obliczu duchowych, moralnych, politycznych, ekonomicznych, militarnych wstrząsów wojna na pełną skalę może być daleko, albo czy jest daleko? Czy może niedługo na scenie pojawi się człowiek pokoju? Co my jako wierzący robimy w obliczu takich okoliczności? Pościmy, modlimy się, dzielimy się Ewangelią, mówimy i głosimy prawdę, słowa mądrości do naszych rodzin, kościołów, przywódców politycznych i każdego, kto znajduje się w naszej strefie wpływów. Pokutujemy. Ale co najważniejsze, mamy namiętną obsesję na punkcie Jezusa, naszego oblubieńca, Króla i Pana. Sprawiedliwego sędziego całej ziemi, który ma całkowitą kontrolę, nawet jeśli sprawy wydają się pogarszać. Dlatego mówię, to jest ważne, aby patrzeć oczami Boga, aby patrzeć w te proroctwa i patrzeć w Boże Słowo i mieć tą więź z Chrystusem, polegać na Nim, nawet jeśli sprawy wydają się pogarszać. Cofnijmy się na chwilę o dwa tysiące lat do ósmego dnia po zmartwychwstaniu Jezusa. Jan w swojej Ewangelii w dwudziestym rozdziale od dwudziestego szóstego wiersza do dwudziestego dziewiątego napisał: Tomasz, widząc zmartwychwstałego Jezusa, mówi do niego: Pan mój i Bóg mój. Jezus odpowiada Tomaszowi: uwierzyłeś, uwierzyłeś. Moi kochani, dialog niezwykle odkrywczy, ponieważ prowadzi go dwóch Żydów. Tomasz, będąc Żydem, był monoteistą. Jednak skierował te słowa bezpośrednio do Jezusa, który z kolei, będąc także Żydem, musiałby surowo z- zabronić Tomaszowi nazywania siebie Bogiem, gdyby naprawdę nim nie był. Jednak zamiast tego odpowiada do Tomasza: uwierzyłeś.
Innymi słowy, jesteś w końcu przekonany, że naprawdę powstałem z martwych. Ale coś jeszcze mu powiedział w tych słowach. A jednocześnie rozumiesz, kim jestem. Moi kochani, to jest ważne. Dlatego mówię, to jest potrzebne to prorocze wejrzenie w Boże Słowo. Tomasz nie tylko stwierdził, że Jezus powstał z martwych, bo go widział, ale Tomasz zrozumiał, kim on jest. Rozumiesz, kim jesteś. Dlatego ważnym jest wierzyć, że On powstał z martwych i rozumieć, kim On, Jezus, jest. Moi kochani, bo od tego zależy ta nasza obsesja na Jego punkcie. Jeżeli rozumiemy, kim naprawdę On jest, że jest Królem Królów, że jest Panem Panów. Złe wiadomości powodują w nas niepokój, zdenerwowanie i często jesteśmy uzależnieni od niepokoju, uzależnieni od zdenerwowania. Ten fragment Pisma Świętego, Psalm trzydziesty siódmy, Bóg chce wypalić ogniem w naszych sercach. Ten fragment Pisma rozpoczyna się wiersz od pierwszego do trzeciego. Nie unoś się, nie gniewaj się na niegodziwych, nie zazdrość tym, którzy czynią nieprawość, bo usną szybko jak trawa i zwiędną jak zielona murawa. Zaufaj Panu i czyń dobrze, mieszkaj w kraju i dbaj o wierność, albo żyw się Jego wiernością. Jak kuszące może być zamartwianie czy zmartwienie się doniesieniami o wojnie, o moralnym upadku, o finansach, a poza tym wszystkie nasze codzienne drobiazgi, czy te drobne sprawy naszego życia tutaj, w tym miejscu, w którym jesteśmy. Bo życie jest trudne pod wieloma względami. Oczywiście w dowolnym miejscu na ziemi nie jest łatwe dla kogoś, kto naprawdę kocha Pana. Dla kogoś, o którym ten psalm mówi, że jest sprawiedliwy. Ponieważ taka osoba jest na świecie, ale nie jest z niego. Jesteście na świecie, ale nie jesteście z tego świata, jak nasz mistrz mówił. Taka osoba jest tu na tym świecie, ale nie jest z niego. Mam nadzieję, że niektóre obietnice, które Pan otworzy nam w tym ponadczasowym psalmie, zachęcą nas. I mam nadzieję, że to może ułatwić nam przygotowanie naszego serca na nadchodzący sąd. Bóg przez ten psalm zachęca nas, by ufać, zachwycać się, rozkoszować się, odpoczywać i cierpliwie czekać. Nawet jak przed chwilą było, był taki czy inny komunikat lub słuchałeś niepokojących wiadomości, ten psalm może nasycić twoją duszę obietnicą, zarówno dla ciebie, jak i dla Kościoła, czy dla narodu, czy, czy dla innych. Popatrzymy na kilka wierszy, ale zachęcam do przeczytania, przestudiowania tego całego psalmu. Jeśli ulegliśmy pokusie, niepokoju, zdenerwowania i ulegliśmy tej pokusie, ten psalm oferuje nam wyjście. Zaufanie, proroczy akt posłuszeństwa. W wierszu drugim czytamy: nieprawość wkrótce zostanie ścięta, jak trawa, uschnie. Wielu wierzących od dawna wołało, aby Bóg sądził sprawiedliwie. I na pewno On to zrobi, jednak my jako wierzący niekoniecznie jesteśmy wolni od Jego osądów. Grzechu powinniśmy nienawidzieć, ale nigdy grzesznika. Ważne jest, aby nasze serce było czyste, kiedy mówimy o światowych liderach i modlimy się za nich. Nie potrzeba proroczego rozeznania, aby krytykować niechrześcijańskie władze rządowe, które nie przestrzegają zasad biblijnych lub sprzeciwiają się Bożym celom. Wytrwanie w modlitwie, głoszeniu słowa i praktykowaniu sprawiedliwego życia, działania, które to życie zmienia rzeczywistość na ziemi. To wymaga miłości podobnej do tej, jaką miał Chrystus, jaką miał Mesjasz. Bożą wolą jest, aby wszyscy mężczyźni, wszystkie kobiety zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Pozbawienie miłości, postępowanie mężczyzn i kobiet, kobiet, którzy rozczarowują wierzących, niewiele zrobi, jeśli w ogóle, aby przyprowadzić ich do Jezusa lub powstrzymać sąd. W wierszu trzecim czytamy: zamiast niepokoić się lub ganić naszych przywódców, ufamy Panu, czynimy dobro, mieszkamy sprawiedliwie w ziemi, do której nas powołał i karmimy się Jego wiernością. Jesteśmy, dbamy o wierność, jak ten wiersz trzeci mówi. W języku hebrajskim zaufanie Panu oznacza fizyczne poleganie na Nim w pełnym zaufaniu. Zaufanie Panu sprawia Mu przyjemność i nagradza nas Jego pokojem. Ale służy również jako forma walki duchowej. Odpowiedź zaufania w obliczu zła osłabia wroga. Kiedy ufamy, kiedy polegamy na Panu, to osłabia wroga. Podobnie mieszkanie w ziemi, w kraju i Kierowanie się Bożą wiernością daje dostęp do Jego niebieskiego królestwa i uwalnia je na tej ziemi. Prawdziwe zaufanie uwalnia nas od własnych, zwykle ukrytych oczekiwań. Pozwala nam karmić się Bożą wiernością, jak w wierszu trzecim czytaliśmy, która jest poniekąd podobna do przyjmowania wieczerzy. Karmieni tą wiernością odnajdujemy pokój, odnajdujemy radość, czystą rozkosz w zażyłości z naszym oblubieńcem, z naszym królem. A rozkoszowanie się nim, jak mówi wiersz czwarty, jest rozkoszą niezrównaną, wychodzącą daleko poza naszą wyobraźnię. Wszczepia w nasze serce nowe pragnienia, zmieniając nas od środka. Daje nam pragnienie swego własnego boskiego serca, jak tam czytaliśmy. Innymi słowy, Psalm trzydziesty siódmy oferuje stosunkowo łatwą drogę do śmierci samego siebie, aby Mesjasz mógł żyć w nas w pełni. Doprowadzenie do wypełnienia, jak piąty, szósty wiersz mówi. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni, a On ją spełni. On przyjmie Twoją sprawiedliwość jako światło i przyniesie Twoją sprawiedliwość jako światło i Twoją sprawiedliwość jak południe. Nasza sprawiedliwość zajaśnieje kiedyś wobec świata, chociaż teraz jest wiele niesprawiedliwości. Może nawet osobiście tego doświadczasz i to ciebie osobiście dotyka i czujesz się rozczarowany. Jednak ten psalm mówi o Panu całkowicie wiernym swoim obietnicom. Jeżeli jesteś rozczarowany, na nowo powierz Jemu swoją drogę. Jego nagroda, kiedy nadejdzie, nie zawsze jest taka, jakiej się spodziewamy. Ale często jest to o wiele lepsze, ponieważ przynosi mi więcej z Niego, a bardziej trafnie przynosi więcej mnie do Niego. W wierszu siódmym psalm dalej mówi: odpocznij w Panu i czekaj na Niego cierpliwie. Odpocznij w Panu i czekaj na Niego cierpliwie. Ucisz się. Odpoczynek w Panu i cierpliwe czekanie na Niego może oznaczać uwolnienie nawet Jego ukochanych osobistych obietnic dotyczących naszego życia, tak jak je rozumieliśmy. Jednak kiedy odpoczywamy i cierpliwie czekamy, On wypełnia swoje obietnice i nie tylko w tym wieku, ale I później, jak czytamy w wierszu dziewiątym i wierszu jedenastym, ci, którzy oczekują Pana albo ufający, odziedziczą ziemię. Lecz pokorni odziedziczą ziemię. Odpoczynek i czekanie nie jest bierną rezygnacją, reprezentuje cechę ufności, która angażuje nas w obecność i pokój Boga. W wierszu jedenastym pokorni rozkoszują się obfitością pokoju. Ten pokój nie jest taki, jaki daje świat, ale taki, jaki On, Jezus daje. Bogactwo sprawiedliwych, jak czytamy w wierszu szesnastym, zachęca ten wiersz, że trochę, które ma prawy, albo trochę, który ma sprawiedliwy. Posłuchajcie to. Trochę, który ma prawy, jest lepsze niż bogactwo wielu niegodziwców. Trochę, który ma prawy, jest o wiele lepsze niż bogactwo wielu, bym powiedział, oligarchów. Ja nie mówię, że wszyscy oligarchowie są niegodziwi, bo tutaj jest mowa o, niegodziw, o niegodziw, niegodziwcach, o nieczystych. Innymi słowy, lepiej jest dla nas czasami stracić bogactwa z powodu chwiejnej, bezbożnej gospodarki światowej i mieć tylko trochę, jeśli jesteśmy sprawiedliwi przed Bogiem. Bóg przez Dawida mówi, że to jest lepiej. Nawet to, co masz trochę, jeżeli sprawiedliwie to zdobywasz niż i sprawiedliwie to dzielisz, niż bogactwo wielu niegodziwych. Dla niektórych może zaistnieć potrzeba odpokutowania z powodu chciwości lub pychy. Wiersz dwudziesty drugi mówi, błogosławieni przez Niego posiądą ziemię. Nasz Król błogosławi sprawiedliwych w takim stopniu, w jakim dosłownie dziedziczą ziemię. Z pewnością ta obietnica spełni się ponad nasze najśmielsze marzenia w nadchodzącym wieku mesjańskim. Ona nawiązuje też do pierwszego, do początku stworzenia, kiedy Bóg stworzył Adama, Ewę, posadził ich i dał im ziemię. Oni mieli ją zarządzać. I Bóg to się przejawia, że sprawiedliwi posiądzie ziemię. Że to dojdzie do tego, że odziedziczysz to, co Bóg tobie obiecał. Zachęcam do cierpliwego, ufnego czekania na Boga i trzymania się kursu. Zachęcam do cierpliwego, ufnego czekania na Boga i trzymania się kursu, bo będzie warto. Bo będzie warto.
Niektórzy wierzący wiernie czekali na Pana i doświadczyli w tym czasie Bożego błogosławieństwa, ale jeśli w twoim przypadku teraz tak nie jest i doświadczyłeś lub doświadczasz trudności finansowych lub innych w ostatnich miesiącach związanych z wojną na Ukrainie, z pracą, z niesprawiedliwością w stosunku do, do ciebie, posłuchaj to, co w wierszu dwudziestym czwartym jest powiedziane. Chociaż ty, bo to jest mowa o nas, chociaż ty upadniesz albo potkniesz się, ty nie zostaniesz całkowicie zrzucony, albowiem Pan podtrzymuje ciebie ręką. On pozwala ci zostać udoskonalonym w ogniu Jego miłości, żebyś zbierając w ten sposób wieczne dziedzictwo. Wiersz dwudziesty piąty, pierwszy, dwudziesty pierwszy. Tymczasem, choć czasy są trudne, sprawiedliwy okazuje miłosierdzie i daje. Chociaż czasy są trudne, sprawiedliwy okazuje miłosierdzie i, i daje. Nawet jeśli twoje zasoby się wyczerpały, nadal możesz dać, nadal możesz dawać. Możesz dać Bogu serce, swoje serce, czekając z ufnością na Jego wyzwolenie. Wiersz trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci, gdy nieprzyjaciel chce cię dopaść. Tam czytamy tak. Pan nie zostawi cię w jego ręku i nie dopuści, byś przegrał sprawę w sądzie. Wiersz trzydziesty dziewiąty, czterdziesty. Zbawienie sprawiedliwych jest od Pana. On jest twą siłą w czasie ucisku. A Pan wam pomoże i wybawi. On wybawi cię od bezbożnych i zbawi cię, od, ponieważ ufasz Jemu. Ten trzydziesty dziewiąty, czterdziesty wiersz o tym mówią. Moi kochani, Psalm trzydziesty siódmy jest dla nas przepełniony nadzieją. Myślę nadzieją w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Obyśmy otrzymali łaskę w tej drugiej połowie, która jest przed nami tego roku, bez względu na okoliczności. Bez względu na okoliczności. Abyśmy mogli ufać, mieszkać, rozkoszować się, odpoczywać, czekać, dawać i dziedziczyć.